Gdzie byłeś?
W kiblu.
Ty co tam robiłeś?
No dwójkę miałem.
Na dwójkę?
No. Sygnał dostałem i musiałem pójść. A ciągle tylko jemy, jemy, to co?
No. Zaprosił mnie do domu.
Do bałaganu.
Tylko mi zakazał do łazienki, nie mam dostępu do ubikacji w ogóle.
Tylko bałagan mam tutaj, no.
Nie ma. Jaki bałagan? Ja tu nie widzę żadnego bałaganu. Przygotowania na krążno.
Na ryby.
Rach, ciach, ciach. No. Tylko zapomniał, że to ma za małą łazienkę. Patrz, ja nie mogę. A to tam możemy nagrywać.
Obrócić obróć.
Nie obrócę tu, jak już z tej pozycji.
Musisz nie, jak leci, to nie obrócisz.
Nie, już nie obrócę.
Palec mam, widzę twój.
No, no bo ja zawsze paluchy wkładam. O, już jest, kurwa, pół filmu jest. Co dopiero ty, ja nie nagrywałem tego.
Nie?
Dzień dobry, 6 lipca. Wyjechałem w drogę powrotną właśnie. Minąłem Elbląg jakieś 3 km temu i jadę. Także trzymajcie się. No i tu co mają urodziny, tam nie zapomnieć. Wieczorem wam przyślę lokalizację, gdzie będę spał, to tam rano jak się obudzę, to prezenty żeby były. Trzymajcie się, pogoda ładna, kierunek Jaćmierz City. No, zrobiłem te prawie 90 km, 85 tam z kawałkiem. To był dobry ruch, bo nie wiadomo jaka jutro będzie pogoda, jakieś upały zapowiadają, także jeden dzień będę miał nadrobiony w razie czego. Na spokojnie. Że będę korzystał z takiej pogody jak dzisiaj jest pod chmurką. Nawet musiałem bluzę założyć, bo w czasie jazdy było chłodno. No nie było nagrywania dalej za dużo. No nic, no jedzie się wzdłuż S7. No nic nie ma tutaj, no nic. No. Drogi nie nagram, bo mam tak ustawiony teraz uchwyt, że no to nagrywałbym tylko asfalt, to co pod kołami. Ale może jeszcze się coś uda, także wybaczcie, będę się starał. Jeszcze 2 tygodnie to. Najwyżej może, nie wiem, co drugi dzień będę rzucał film, jak nie będzie nic ciekawego. <clears throat> Zobaczymy. Pozdrawiam serdecznie. No i z niektórymi do zobaczenia na miejscu. A z tego, co tam słyszałem, pewno jeszcze po drodze parę spotkań będzie. Może się ktoś odezwie jeszcze. Jadę trasą. Teraz, dzisiaj będę spał pod Ostródą. Jadę, no tak mniej więcej, bo jadę bocznymi drogami. Jadę w kierunku Warszawy, także później nie wiem jak, czy na Lublin, czy na Radom. Tego nie wiem jeszcze. Na pewno tam będę w okolicach Tarnobrzegu.
Bo tam mi trasa pokazuje. Ale wszystko wyjdzie jeszcze w drodze. Jeszcze raz do zobaczenia i dziękuję wszystkim za wszystko. No, znów się jakieś jeziorka zaczynają. Ale to jest, muszę zobaczyć jeszcze, to jest to jezioro, które jest w Ostródzie. A to tylko kawałek, bo tutaj nic więcej się nie zobaczy. Wszystko zarośnięte i... A ja jestem po drugiej stronie. A tutaj widok taki jak zawsze. Betonoza! <laughs> Jadą. Ale tam jest ładny widok. A na zdjęciach, na filmach tego nie widać, ale jest ok. Już chyba za Ostródą już nie będzie takich jezior. Chyba ostatnie, co mnie czeka. Znaczy ostatnie widoki, które mnie czekają takie. Później zacznie się robić monotonnie. Jadę w to Mazowsze, to... Chociaż może miło mnie zaskoczy. Dobra, jadę dalej, bo już stoję i stoję i nagrywam. I tylko jeden widok, no bo tutaj nie ma nic. Tak mamy z boku. I co tutaj nagrywać? Przynajmniej ta droga boczna jest fajna. Bez ruchu. Dobra, jedziemy dalej. A tam będę nad jeziorem. Miejscowość się nazywa Szeląg. Ale ja zobaczę, ja dojadę i tam jeszcze najwyżej nagram, bo ja tam coś pamiętam chyba stąd.
No i wracamy do rutyny. Nagrywanie z budy. No i nie będę głośno mówił, bo nie jestem sam. Dotarłem na kemping. To jest nad jeziorem Szeląg Duży. No to właśnie mi się przypomniało, jak byłem tam przed Ostródą, jak nagrywałem wcześniej. Boże, ja tutaj byłem jakieś ponad 10 lat temu na domkach. Tylko nad jeziorem Szeląg Mały, w Starych Jabłonkach. Z moją siostrą, Kasią. Także i tak mi się przypomniało właśnie ten Szeląg, ta nazwa. Coś mi mówiła, ale nie wiedziałem jeszcze do końca co. Ale teraz już wiem. Jezioro Szeląg Małe. Stare Jabłonki. Byłem tutaj i po ponad 10 latach wróciłem tu z powrotem. No, taki zbieg okoliczności. No i nic, no siedzimy, jestem już rozbity tutaj, <clears throat> rozbity, rozłożony. Coś tam zjadłem troszkę i fajne miejsce w cieniu pod drzewem. Bardzo miły właściciel. Chyba to był, bo przyszedł i mi pomógł tam kable porozciągać.
I zostajemy do rana. Chyba żeby się zepsuła pogoda jutro. Jeżeli będzie padać, to nie jadę. Jeden dzień mam nadrobiony. Jutro mam do przejechania 55 km. Też by było dobrze, bo tak sobie zakładałem 50 dziennie. 50 dziennie to by mi wyszło 14 dni, 700 km. I tak mniej więcej mam do domu. Chociaż pewnie ta odległość się zwiększy, bo to nie jedzie się w linii prostej, nie główną drogą, tylko bocznymi, ale to, co sprawdzałem, to była też nawigacja rowerowa, także nie, to było tymi objazdami, takimi bocznymi ulicami. Na ile się da oczywiście. Niestety, filmu to dzisiaj jest 6. Filmu nie będzie, bo internetu tutaj nie ma żadnego. Najgorsze miejsce, jakie mogło być do tej pory, jeżeli chodzi o sieć. Nie ma sensu nawet próbować, bo to nie pójdzie. Także zobaczymy, może jutro. Może ten odcinek zobaczycie już, nie wiem, albo jutro wieczorem 7, albo 8 rano. Zobaczymy. To już nie jest zależne ode mnie. Także pozdrawiam i do usłyszenia. Bartosz, dzięki przyjacielu za gościnę, za pomoc we wszystkim. Dzięki Krzysiu, Krzysiu będzie wiedział. Dzięki Leszek i cała reszta. I dzięki Aga za pyszny obiad wczorajszy. Dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy mi pomogli tutaj w Elblągu. Czy którzy mi pomagali po prostu. Do zobaczenia może jeszcze kiedyś.
Dzień dobry. 7 lipca. Nie wiem, czy coś będzie widać, bo słońce z tyłu świeci. Wyjechałem z tego kempingu z Szelągu. Jadę, nie wiem, w kierunku Nidzicy chyba. Gdzieś w tamtym kierunku. Też jakiś kemping nad jeziorem, ale nie pamiętam jaka nazwa. Stanąłem w lasku, wiadomo po co. Z jedynką. I fajeczka od razu. Dobra, jadę, bo muszę przez tą Ostródę przejechać. To jest to, co nie cierpię w tej drodze. Przejeżdżanie przez miasta. Ale jakieś nieduże miasto, także przejedziemy. To trzymajcie się do potem, tyle.
Nie nagram wam z przodu, bo tak jest ustawione, że nie nagram. Ale do cholery, gdzie ja jestem?
To są kurwa większe górki niż na Podkarpaciu. Ja już jadę, nie wiem, z 6 kilometrów, cały czas pod górę i nie to taką małą. Zaczyna mnie to denerwować. Mam nadzieję, że kiedyś zacznę z tej góry zjeżdżać, bo... O Jezus, dobrze, że jest drugi pas jeszcze z boku. Ale dobrze idzie, także nie jest źle. Piękna pogoda. Mazurskie góry. O! Będzie z górki. Tylko że znów tak, jak zjedziesz z górki, to potem musisz pod jakąś górkę wyjechać. Przeważnie tak jest. Nie zawsze. Dobra. Piękne niebo. Nara. Właśnie minąłem z prawej strony Grunwald. Miałem jechać, ale miałem tylko jeden nagi miecz. <clears throat> Nie było po co. Zresztą z daleka widziałem, że tam jest w cholerę ludzi. I pewnie się jeszcze coś płaci. Nie? Także nie pojechałem, bo tam nic ciekawego nie ma. Stoi dwa pomniki jakieś i pola. A ta bitwa podobno była całkiem w innym miejscu, nie tam, gdzie stoi, to też. Może ja jechałem tą drogą, gdzie była bitwa, a nie tam, gdzie sobie postawili. Źródła mówione kłamią. Pisane też jakieś były, ale były pisane później. Dużo, dużo później. I nie wiadomo, czy to było tu, czy tam. Jak coś nie jest pewne, to ja tam nie jadę. A dla samej symboliki to mi się nie opłacało, bo mnie tyłek boli. Także jadę dalej. Grunwald został z tyłu teraz. Krzyżaków już dawno pogonili, to po mnie tam nic.
No, dojechałem na miejsce. Jestem na kempingu. Pójdę pod prysznic dzisiaj. <laughs> No, po 3 dniach. Także no nie wiem nawet gdzie jestem, nie wiem co za miejscowość. Kozłów chyba. Coś takiego. Nad jeziorem chyba Kozłowskim. Tak mi się wydaje. Dobra, potem posprawdzam jakie internety są. Jak będzie w miarę dobry, to coś puścimy. Nie wiem, czy mnie teraz będzie widać, bo mi się kamera nie przekłada. Jak już nagrywam tylną, to się na przednią nie przełoży. Dobra. Trzymajcie się. Sprawdzam internety, jakie są.